Słuchajcie, czas na premię. Są to zdrapki, w których można wygrać nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Eee, byłaby to naprawdę miła niespodzianka, ale każda kwota, nawet taka mniejsza dużo, kilka tysięcy, również poprawiłoby mój na-, nastrój. To byłaby fajna premia. Sprawdzimy, czy coś się udało tutaj wygrać w, te, w tej zdrapce, czy nie. W tej chwili zdrapuję liczby, które są wygrywające, czyli trzy, osiem, dwadzieścia dziewięć i czternaście. Jeżeli któraś z tych liczb pojawi się gdzieś tutaj na dole, to znaczy, że już wygraliśmy. A ile? Ano kwotę, która jest do tej liczby przypisana. Póki co nie mamy nawet trafionej liczby, więc nie ma co sprawdzać. Jak widzicie, nie ma, nie mam ani trzydzieści jeden, ani cztery, mam trzy, ale cztery nie mam. Mam tutaj trzydzieści trzy, a w wygrywających takiej liczby nie mam. osiemnaście niestety nie mam. Mam osiem, ale nie osiemnaście. I tutaj szósteczka. Niestety nic nie wygrałem póki co. Mam jeszcze kilka tutaj szans. Niestety żadna liczba nie jest taka jak liczba wygrywająca, także tym razem pudło, nic nie wygrałem.